Cześć, jestem Edyta.
Cześć, jestem Michał, mam dwadzieścia trzy lata.
Cześć, nazywam się Ania, jestem z Gdańska.
No, problemy ze stresem mam już od dłuższego czasu. To jest nieprzyjemne uczucie, kiedy czujesz, że masz dużo myśli, dużo się nawarstwia, chcesz to zrobić, ale po prostu nie dajesz tego ogarnąć.
E, Dwa lata temu zachorowałam na zapalenie stawów. Nie mogłam się poruszać, nie mogłam wstawać z łóżka.
No, bezsenność to był efekt właśnie tych natrętnych myśli w ciągu dnia, tych trudnych stanów emocjonalnych.
Sam, samo się napędza, to jest taki samonapędzająca się machina.
O C B D dowiedziałam się od rodziny.
No i pierwszą butelkę dostałem od swojej dziewczyny w prezencie.
Mam na szczęście bardzo sympatyczną koleżankę, która poleciła mi C B D.
Powiedziałbym, że to jest taki game changer.
Moim zdaniem obserwacja siebie i tego, jak reaguje ciało, jest kluczowa w stosowaniu C B D.
Zaczęłam lepiej spać, wstawałam rano bardziej wypoczęta, moje myśli już tak nie biegały.
Oczywiście człowiek dalej potrafi się zdenerwować, bo to nie jest, to się nie wypłukuje z emocji, ale potrafisz sobie z tym radzić.
Wróciłam do praktyki jogi i do pracy.